Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na sam początek przeczytam apel metropolity katowickiego o modlitwę za Kościół w Chinach. Drodzy diecezjanie, świadomi skarbu wiary, który trwa i rośnie w Kościele chińskim, naznaczonym licznymi prześladowaniami, chcemy prosić, aby Duch Święty Pocieszyciel ubogacał swoimi darami tamtejszy, tamtejszych wiernych i duchowieństwo. Niech wstawiennictwo Maryi, Matki Kościoła i wspomożenia wiernych wyprasza Kościołowi chińskiemu potrzebne łaski. Prosimy, aby ci, którzy zadziwiają świat rozwojem cywilizacyjnym i gospodarczym, mogli doświadczać wolności w wyznawaniu wiary i cieszyć się pełną łącznością ze Stolicą Apostolską. Wszystkim podejmującym dzieło modlitwy, postu i umartwienia za Kościół w Chinach z serca błogosławię. Podpisał Wiktor Skworc, arcybiskup metropolita katowicki. Dzisiaj obchodzimy uroczystość zesłania Ducha Świętego. Rozpoczyna się metropolitalne święto rodziny i tydzień modlitw za powołanych do małżeństwa. Gościmy wspólnotę Dobrego Pasterza z Katowic. Ojciec Sławomir Stawicki wygłosi homilię, a członkowie wspólnoty podzielą się swoim świadectwem posługi wśród ubogich. Po Eucharystii przed Kościołem będzie możliwość wsparcia ich służby. Kolekta dzisiejsza przeznaczona jest na bieżące potrzeby parafii. Serdecznie dziękujemy rodzinom, rodzicom dzieci po pierwszej komunii świętej za dar ołtarza, który w sumie wyniósł siedem tysięcy złotych. O godzinie piętnastej trzydzieści zamiast majowego dzisiaj będą nieszpory na zakończenie okresu Wielkiej Nocy. W poniedziałek obchodzimy święto Najświętszej Maryi Panny, Matki Kościoła. Jest to również dzień misyjny chorych. W środę o godzinie osiemnastej z okazji Dnia Matki zapraszamy na mszę świętą przedstawiennictwo świętej Joanny Beretty Moli w intencji wszystkich mam. W tym dniu majowe poprowadzi zespół Akatyst. Zapraszam także na godzinę dziewiętnastą do domu parafialnego na katechezę, którą wygłoszę ja, o ekumenizmie.
W piątek o godzinie dziewiętnastej piętnaście odbędzie się spotkanie dla rodzi-, dla rodziców bierzmowańców. Co sobotę swoje spotkania mają ministranci o godzinie dziewiątej, Skolka o godzinie dziesiątej i dzieci Maryi o godzinie jedenastej piętnaście. Zapraszamy wszystkie chętne dzieci. Za tydzień w niedzielę odbędzie się uroczystość Trójcy Przenajświętszej. Męż-, mężczyźni i młodzieńcy będą pielgrzymować na Piekarskie Wzgórze. Zachęcamy także do udziału przez media. Kolekta będzie przeznaczona w tym dniu na potrzeby parafii. Informujemy, że do budowy ołtarza drugiego na Boże Ciało, czyli ulica księdza Piotra Skargi od numeru dwadzieścia osiem do numeru trzydzieści oraz od numeru trzydzieści dwa do numeru trzydzieści osiem zgłosiły się dwie panie. Byłoby dobrze, gdy-, gdyby znaleźli się jeszcze chętni do tego i pozostałych ołtarzy. Jest szansa zaangażowania się, ponieważ w poniedziałek o godzinie dziewiętnastej odbędzie się kolejne spotkanie budowniczych ołtarzy. W kościele pod chórem oraz przy ołtarzu Miłosierdzia Bożego zostały ustawione skarbony, do których można składać ofiary na dekoracje i kwiaty do ołtarzy Bożego Ciała. W związku z procesją i oktawą Bożego Ciała prosimy o zgłoszenie się mężczyzn chętnych do noszenia baldachimu. W poniedziałek trzydziestego pierwszego o godzinie osiemnastej odbędzie się spotkanie rodziców i dzieci przed wyjazdem na wakacje z Bogiem w domu parafialnym. Prosimy o dopłatę do wyjazdu w wysokości sześciuset trzydziestu złotych. O godzinie osiemnastej trzydzieści odbędzie się tradycyjne już nabożeństwo majowe pod kaplicą Maria Hilf. Szczegóły na fanpage'u parafii. Poniedziałek trzydziestego pierwszego maja o godzinie dziewiętnastej zapraszamy uczestników parafialnego rejsu Żagle z Tatą na spotkanie organizacyjne. We wtorek o godzinie dziewiętnastej odbędzie się spotkanie parafialnej Rady Duszpasterskiej. Jeśli parafianie chcą przekazać jakieś sugestie, ważne tematy, jak najbardziej można je przekazywać członkom Rady. Chętni do udziału w pielgrzymce mężczyzn i młodzieńców do Piekar proszeni są o zapisanie się do końca tej dzisiejszej niedzieli przez wrzucenie kartki z imieniem i nazwiskiem do pudełka na stoliku z tyłu kościoła. Można zgłaszać się także telefonicznie lub mailem. Od piątku będą do odebrania w zakrystii opaski uprawniające do wejścia na Piekarskie Wzgórze. Od czerwca wraca posługa nadzwyczajnych szafarzy Eucharystii. Osoby, które chcą w niedzielę przyjąć Komunię Świętą, mogą już to zgłaszać.
Jeśli są w parafii osoby dorosłe, które z różnych powodów nie mają sakramentu chrztu lub bierzmowania, a pragną to zmienić, prosimy o kontakt z kancelarią parafialną. Podobnie już prosimy o zgłaszanie, o zgłoszenia rodziny, które chcą po wakacjach posłać dziecko do wczesnej Komunii Świętej. Piesza parafialna pielgrzymka do Częstochowy odbędzie się w dniach od czwartego do dziewiątego sierpnia. Koszt pielgrzymki wynosi dwieście dwadzieścia złotych. Zapisać się można w kancelarii lub przez formularz dostępny na naszej stronie parafialnej i Facebooku. Zaliczka wynosi pięćdziesiąt złotych, które należy wpłacić na konto parafii. Można uczestniczyć także w części pielgrzymki według własnych możliwości. Dziękujemy paniom i panom za przygotowanie kościoła na dzisiejszą niedzielę.